Pokój i dobro. Nie wiem, czy kiedyś słyszeliście pewną anegdotę o milczeniu babci. Babcia z dziadkiem porządnie się posprzeczali pewnego dnia. Także do wieczora nie zamienili już ze sobą żadnego słowa. Nazajutrz dziadek już nie pamiętał wczorajszej sprzeczki i parę razy próbował zagadać do zagniewanej swojej żony. Ale babcia milczała jak zaklęta. Na wszystkie próby męża reagowała kamiennym milczeniem. W końcu bezradny dziadek zaczął systematycznie przeszukiwać szafy i szuflady w domu. Udając, że czegoś potrzebuje, przewracał wszystko do góry nogami. Po kilku minutach kobieta nie wytrzymała. Czego ty tak szukasz? Zapytała zdenerwowana. Bogu dzięki, odezwał się dziadek ze szelmowskim uśmiechem. Wreszcie to znalazłem. Szukałem twojego głosu. Dzisiejsza Ewangelia porusza temat bardzo uniwersalny, powszechny, temat kłótni, sporów, ale tak naprawdę nie chce finalizować się w tym obszarze, bo mówi o lekarstwie, o pojednaniu. Jak ważne jest pojednanie wtedy, kiedy pojawiają się między nami różnice zdań, problemy, trudności. Więc nie jest wielką eureką to, że ty możesz mieć inne zdanie niż ja, że ty masz inne doświadczenie kultury, być może inne środowisko wychowania niż ja, że ty czerpiesz wiedzę z innych źródeł niż ja. I odwrotnie. Problem jest to, że w tych różnicach niekiedy, nawet dotyczących tematów fundamentalnych, jak wiara, wartości, nie potrafimy ze sobą spokojnie rozmawiać. A nawet nie potrafimy ze sobą pozytywnie się kłócić czy różnicować. Psychologia porusza taki temat jak uczciwa kłótnia. Czasem jest dobrze pokłócić się ze sobą, ale nie wolno na tym pozostać. To, co jest drugim problemem, to jest ta niemoc do pojednania. Kiedy się z kimś różnicuje, to warto się pojednać. Pamiętam, miałem taką sytuację, jak z jednym bratem wieczorem gdzieś się poróżniliśmy. I on następnego dnia przychodzi do mnie i mówi tak: Piotr, jeśli cię w czymś obraziłem, to cię przepraszam. Byłem zdumiony, a zarazem zawstydzony. Pomyślałem sobie, chciałbym mieć taką siłę, taką mądrość, żeby pierwszy wyciągać do kogoś rękę.
I to mnie zainspirowało. Więc z jednej strony sztuką jest dobrze się różnicować, ale jeszcze większą sztuką jest umieć przyjść i szukać dróg pojednania. Jeśli będziemy budować mury, to będziemy się odgradzać. Jeśli będziemy budować mosty, to będziemy się zbliżać do siebie. Niech ta dzisiejsza Ewangelia pomoże nam dzisiaj przemyśleć ten trudny, egzystencjalny, uniwersalny temat, jak różnica zdań, sporów, ale idźmy głębiej i szukajmy w Ewangelii, w nauce Jezusa Chrystusa inspirację i motywację, siłę do tego, by pierwszym wychodzić i szukać pojednania. Pozdrawiam, pokój i dobro.